Witam Państwa bardzo serdecznie. Tematem mojego dzisiejszego wystąpienia będzie próba zastanowienia się na to, jak koronawirus może wpłynąć na stan polskich finansów publicznych. Przede wszystkim, zaczynając od początku, należy zadać sobie zasadnicze pytanie. Czy osiągniemy zakładane dochody budżetowe? Odpowiedź moja brzmi: nie osiągniemy. Dlaczego? Chociażby wzrasta liczba zwalnianych osób z wiadomych przyczyn. Czyli w tym momencie zwolniona osoba nie będzie generowała dochodów w postaci podatku dochodowego od osób fizycznych. Niestety dotknie to zarówno budżet państwa, jak i budżet jednostek samorządu terytorialnego, które jak wiadomo posiadają swój udział w tych dochodach. Idąc dalej, na marginesie pragnę tutaj zauważyć, że ostatnio przeglądając forum pracodawców prywatnych znalazłem takie bardzo nieciekawe wpisy dotyczące formy zwalniania pracowników, żeby robić to szybko. To znaczy, mówiąc wprost, po prostu pracodawcy wzajemnie zalecają sobie zwalnianie pracowników w trybie dyscyplinarnym. Wiedzą o tym, że, że, że ci zwolnieni pracownicy w przyszłości sprawy wygrają, ale to są tematy, które ciągną się latami. No niestety sądy powszechne też mają ograniczoną przepustowość, a, a w tym momencie tych pozwów będzie dużo. Nie róbmy tak. Naprawdę, jeżeli będą to słuchać pracodawcy, nie róbcie tak. Lepiej porozmawiać jak człowiek z człowiekiem. Są odpowiednie normy kodeksu pracy i rozstawać się z pracownikami w cywilizowany sposób. Ale nie to jest tematyką mojego wystąpienia. Dlaczego nie osiągniemy też zakładanych dochodów? Chociażby dlatego, że no, o tym się nie mówi. Na razie w sumie nie ma co o tym mówić, nie ma co o tym myśleć. Sytuację w kraju mamy tragiczną. Nie ukrywajmy tego, ale no, w mojej ocenie nastąpi gwałtowny wzrost przestępczości podatkowej i niestety, mówmy to wprost.
Chodzi mi konkretnie tutaj w tym momencie o podatek od towarów i usług oraz podatek akcyzowy, chociaż tutaj może troszkę będzie to w mniejszym stopniu. Natomiast yy, chodzi mi głównie o ten V A T, nieszczęsny V A T, który, co by nie było, stanowi główne źródło dochodów budżetu państwa. Może na początek, co to jest w ogóle V A T? Tak zwany podatek od wartości dodanej. Jest to taki podatek, który de facto, o czym niewiele pewnie z Was wie, płaci ostatnia faza, czyli konsument. Tak, no takie są założenia podatku od towarów i usług. Przykładowo, ja idę do sklepu, kupuję jakieś towary, kupuję chleb, kupuję masło, kupuję telewizor, cokolwiek i w tej cenie, którą ja płacę, jest zawarty podatek V A T. Ale ja to kupuję jako osoba fizyczna. Natomiast w momencie, jeżeli jestem przedsiębiorcą i na przykład ja coś sprzedam, natomiast jako przedsiębiorca watowiec, to należy podkreślić, przedsiębiorca watowiec, nabędę od innego przedsiębiorca, będą, przedsiębiorcy będącego watowcem towar, to przysługuje mi tak zwane prawo do odliczenia podatku V A T od towarów nabytych. Rozumiecie, o co chodzi? Sprzedaję, mam V A T. Pobieram go od klienta. Kupuję od drugiego watowca i odliczam jeden V A T od drugiego. Co to robi w konsekwencji? Powoduje to to, że mamy trzy sytuacje. Do Urzędu Skarbowego odprowadzimy, zapłacimy V A T jako przedsiębiorcy. Pamiętajcie, będziemy mieli nadwyżkę V A T-u, bądź będziemy mieli zwrot. Nadwyżka jest to taka specyficzna forma do przeniesienia na następny miesiąc. Nie musimy od razu występować o zwrot. I teraz tak, idąc dalej. Weszła w życie ustawa, tarcza antykryzysowa, którą bardzo chwalę. Naprawdę jest to potrzebne, szczególnie jeżeli chodzi o mikroprzedsiębiorców. Natomiast no, są tam takie małe kruczki. Dotyczą one w szczególności zaprzestania kontroli. Tak, to trzeba o tym mówić. Państwo w tej chwili zaleca nie przeprowadzać ani kontroli podatkowych, ani postępowań egzekucyjnych. Z wiadomych względów mamy epidemię koronawirusa.
I co w mojej ocenie w tym momencie może się stać? No, nastąpi po prostu wzrost szarej strefy. I to nie chodzi o przestępstwa karuzelowe, o jakieś ciężkie wymuszenia rozbójnicze, za przeproszeniem, które, którymi ja się też zajmuję. Chodzi tutaj o bardziej mi o takich przedsiębiorców, cwaniaków, kombinatorów, którzy jednak będą chcieli uniknąć płacenia tego V A T. Może tak pokrótce, na czym to wszystko polega? No tak jak mówiłem wcześniej, jak wygląda mniej więcej schemat, schemat podatku od towarów i usług, płaci konsument, sprzedawca odlicza, naliczony i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek mówię, podatek V A T naliczony jest to tylko uprawnienie, ale w tym momencie zastanówmy się. Powiedzmy, jesteśmy przedsiębiorcą, mamy tam, mamy jakiś tam obrót, powiedzmy, nie wiem, sześćdziesiąt tysięcy, siedemdziesiąt tysięcy miesięcznie. I teraz tak zastanówmy się. Mamy do zapłaty podatek V A T, bo nie robiliśmy praktycznie żadnych zakupów. No i co teraz zrobić, żeby, żeby ten, tego V A T-u jednak do Urzędu Skarbowego nie wpłacać? Sposób jest prosty. Wprowadzamy do obiegu tak zwane dokumenty, które, dokumenty, które potwierdzają fałszywe transakcje gospodarcze. Co to jest w skrócie? To są tak zwane fikcyjne faktury. W sumie, czy my czymś w tym momencie ryzykujemy? Urzędy tego nie sprawdzą, bo oficjalnie mają nie prowadzić kontroli. I teraz, jak to zrobić? Nie traktujcie mojego wystąpienia jako instrukcji na, na przestępczość podatkową, aczkolwiek yy, ja po prostu chcę tutaj zaapelować, żeby tak nie robić, bo mówię, odbije się w przyszłości to na nas wszystkich. Jak to teraz zrobić, żeby to miało ręce i nogi? Należy wyhodować sobie drugiego podatnika V A T. Tak, wyhodować, no to, to trzeba <laughs> mówić prosto. Trzeba sobie go wyhodować. Trzeba wyhodować drugiego podatnika V A T, który wystawi nam taką fakturę. Faktura V A T nie jest dokumentem, gdzie jest wzór urzędowy. Ja wiem, są te całe systemy, to wszystko, ale po prostu chcę wam zaprezentować przykład, który, jak to działa już od wielu lat.
Aczkolwiek mówię, no kiedyś, no kiedyś, w dawnych, w dawnej sytuacji, kiedy nie było epidemii koronawirusa, urzędy to kontrolowały. No teraz nie oszukujmy się, nie będą już tego kontrolować. Więc w tym momencie hodujemy sobie takiego podatnika V A T, rejestrujemy go. Polskie przepisy dopuszczają, że możemy go na śmietniku zarejestrować i to też przechodzi. Zresztą swoją drogą wielokrotnie już o tym mówiłem, pisałem, ale to, to widzę. Widzę, póki co nikt na to nie reaguje. I co dalej? I w tym momencie ten podatnik, którego wyhodowaliśmy, to możemy sobie, no to jest, to już wchodzimy w tematykę słupów. Tak, to, to już są słupy. I taki podatnik, którego wyhodowaliśmy, wystawia nam fakturę. Tak, wystawia nam fakturę, w której dokumentuje, że sprzedał nam na przykład no, tysiąc maseczek ochronnych. Ale on ich nie sprzedał. Przepraszam, te maseczki ochronne to tylko w związku z obecną sytuacją, ale ich wcale nie sprzedał nam i wcale ich nam nie dostarczył. I w tym momencie mamy fikcyjną fakturę, która do, co, do czego nas uprawnia? Do tego, żeby odliczyć podatek V A T. Czyli jeżeli mieliśmy na przykład wcześniej zobowiązanie, rzucam kwotę z tytułu podatku od towarów i usług piętnaście tysięcy, to po odliczeniu tego mamy zobowiązanie w kwocie tysiąc złotych. Opłaca się? Opłaca się. I niestety tak to funkcjonuje. Także mówię, nie sądzę, żeby wzrosły karuzele, zresztą mamy pozamykane granice i właśnie może być coś takiego, że zacznie się wzrost takich małych, drobnych oszustw i takiej małej, drobnej przestępczości podatkowej, która niestety w skali, no nie ukrywam, znając naszą pomysłowość narodową, no w skali, w skali całego kraju może przybrać naprawdę znaczący obrót. A de facto pamiętajmy, że ten V A T my jako konsumenci płacimy. Także wydaje mi się, że naświetliłem Wam swoją, swoją myśl wystarczająco. Apeluję, nie róbmy tak. Naprawdę nie róbmy tak, bo mówię, my w tej chwili tego kryzysu, jeżeli chodzi o finanse publiczne, nie odczujemy. Nie odczujemy go jutro, nie odczujemy go jut-, pojutrze, za tydzień, za miesiąc, za dwa. Ale na jesień już zaczniemy to odczuwać. Zacznie brakować pieniędzy na wszystko. Jak to kiedyś Rostowski powiedział, na pięćset plus w budżecie pieniędzy nie będzie.
Tylko tym razem ich naprawdę nie będzie. I apeluję szczególnie do prowadzących działalność gospodarczą. Nie róbmy tak, natomiast jeżeli widzimy, że ktoś tak robi, zgłaszajmy to. Zgłaszajmy, bo to są nasze, wszystkich nasze pieniądze wspólne. De facto jeszcze tak powiem na zakończenie mojego wystąpienia, że no niestety mam kolegów podatkowców stojących po tej drugiej stronie, którzy często pomagają wyhodować takiego podatnika V A T i jest to karygodne. Jest to karygodne i jest to sprzeczne z tekstem ślubowania, który składali. Bardzo dziękuję za uwagę.